Konie czyścimy codziennie, e, zarówno przed treningiem, jak i po treningu. Ten konik jest w tej chwili już po treningu. Widać tutaj ślady, takie są e, zaklejone włosy troszeczkę, wiadomo, bo się koń poci podczas treningu. Natomiast ja pokażę, jak się go czyści przed treningiem. Na początku e, będę go czyścić taką szczotką, która nazywa się zgrzebło gumowe. Zgrzebłem gumowym zawsze zaczynamy czyścić konia od samej góry, czyli od szyi, od głowy. Zgrzebłem gumowym wykonujemy takie bardziej koliste ruchy. O, tutaj widać, że on aż, aż chce, żeby go czyścić, ponieważ aż się kładzie na to zgrzebło. Tym zgrzebłem gumowym często też y, rozcieramy albo y, czyścimy właśnie konia po treningu w celu, tych, w celu zlikwidowania tych wszystkich zaklejek, ale ono jest też bardzo dobre wówczas, kiedy konie gubią sierść, czyli w okresie zimowym, znaczy w okresie jesiennym i w okresie wiosennym. E, Trzeba przyciskać, tak? Trzeba przyciskać, bo no jak tak będziemy lekko jechać, to my nic nie wyciągniemy, a tutaj widać pojawia się już kurz, pojawia się sierść i to wszystko się wyciąga. To wszystko oczywiście zostaje na szczotce. Taką szczotkę najczęściej oczyszczamy w taki sposób, że odbijamy ją o, o ścianę bądź o podłogę w stajni. Ten konik akurat wybitnie lubi taki dotyk, czyszczenie. Mówię, jest to pewien rodzaj masażu dla niego. Dobrze, teraz weźmiemy inny zestaw szczotek, kolejny. Tutaj mamy taką szczotkę z miękkim włosiem. E, Tą szczotkę stosujemy w celu zebrania tego kurzu, który przed chwilą wyczesaliśmy tą, tym, tą gumową szczotką, tym zgrzebłem gumowym. Natomiast ta szczotka wygląda bardzo dziwnie. Jest to zgrzebło, zgrzebło metalowe, które służy głównie do tego, żeby z tej szczotki, którą zbierzemy kurz z konia, ją po prostu ten kurz wyciągnąć. On się osadza wtedy tutaj na ściankach, również możemy to strzepać bardzo łatwo. I za każdym razem to już jest taki wyćwiczony odruch, że jeśli zbieramy ten kurz, to przecieramy tą szczotkę od razu o zgrzebło, tak? I jedziemy od góry, tak jak w sumie przy myciu samochodu. Oczyszczamy. Bierzemy taką plastikową szczotkę, ona w zasadzie nie ma swojej nazwy. Ona głównie służy ku temu, żeby rozczesać grzywę i ogon u konia. Oraz e, często też ją stosujemy po treningach, kiedy są te zaklejki takie bardzo mocne, sklejane włosy, wtedy się bardzo dobrze tym rozczesuje.
No i rozczesujemy teraz grzywę. Jeżeli tutaj jeszcze powiem właśnie przy czyszczeniu ogona u koni, stajemy blisko zadu, drugą stronę. Blisko dlatego, że jeżeli koń by chciał nas kopnąć, to jeżeli będziemy stać dalej, to jego zasięg jest dużo mocniejszy i większy. Natomiast im stoimy bliżej, tym jest y, dla nas bezpieczniej. Bierzemy sobie na końcu taką szczoteczkę bardzo fajną do zbierania kurzu. To już tak, że tak powiem, ostatnie szlify. Zbieramy ten ostateczny kurz. Już widzimy, że konik się błyszczy. Wszystko. Przechodzimy. Przechodząc e, za zadem konia, e, nie, nie tracimy jakby kontaktu z nim, tak? Czyli cały czas jesteśmy, cały czas dajemy sygnał e, dźwiękowy, czyli mówimy, że jesteśmy, żeby on się nas nie wystraszył, bo często właśnie te kopnięcia i wszystkie wypadki wynikają z tego, że zwierzę się po prostu nas wystraszy i, i niestety to jest jego odruch obronny. Tak, tutaj jeszcze główkę, pewnie. A na końcu e, czyścimy kopyta. To jest e, przyrząd zwany kopystką. Tutaj jest tak zakończony, żeby wyciągnąć to, co jest, e, to, co jest twardsze w kopycie. I szczoteczka taka, którą się tam szlifuje to kopyto. Zobaczymy, jak to wygląda bliżej. Cześć. Daj nóżkę. No nie, kopyto wygląda tak, czyli na początku tym zakończonym bolcem wyciągamy wszystko i ostatecznie szczoteczką doczyszczamy, tak żeby tutaj było, tutaj jest strzałka, rowki, strzałki, żeby one były czyste. Często tutaj się potrafią gromadzić jakieś kamienie, co powoduje kulawiznę u konia. I to by było na tyle.